Korea Północna to jedyny kraj na świecie, w którym wyjazd obywatela bez wcześniejszej zgody państwa jest nielegalny. Rząd północno-koreański uznaje to za zdradę, a jeśli ktoś spróbuje to zrobić i zostanie złapany, może spotkać go surowa kara, na przykład długoletni wyrok w obozie pracy lub nawet kara śmierci. Poruszanie się po terytorium Korei Północnej jest trudne i ściśle kontrolowane przez państwo. Potrzebne są oficjalne dokumenty i pozwolenia. Przemieszczanie się z jednej prowincji wewnętrznej kraju do drugiej w Korei Północnej jest niemal powszechnie uznawane przez wszystkie organizacje na świecie za najgorsze złamanie praw człowieka na ziemi, bez żadnego współczesnego odpowiednika. Wszyscy mężczyźni w kraju są zmuszeni do służby w armii północno-koreańskiej przez minimum 10 lat, wolność słowa nie istnieje, a jedynymi dostawcami mediów są te, które są w pełni kontrolowane przez państwo. Jeszcze w 2017 roku Amnesty International szacowało, że było około 200 tysięcy więźniów politycznych, trzymani w obozach rozsianych po całym kraju, gdzie często są poddawani pracy przymusowej, torturom i egzekucjom, nie wspominając o wszystkich innych więźniach w kraju, którzy odbywają kary za przestępstwa niezwiązane z polityką. W Korei Północnej można dostać dożywocie już za to, że jest się spokrewnionym z kimś, kto popełnił przestępstwo, jak w głośnej sprawie, która dopiero niedawno wyszła na jaw dzięki Departamentowi Stanu USA, dotyczącej dwuletniego dziecka, które w 2009 roku otrzymało wyrok dożywocia po tym, jak jego rodzice zostali złapani przez władze. Mając Biblię w ręku, trzymają kawałek obcego kontrabandy, który nielegalnie przemycono do kraju. Od dziesięcioleci wszystkie zagraniczne media i treści z zewnątrz są surowo zabronione w Korei Północnej, a osoby łapiącym się na przemycanie, dystrybucję czy korzystanie z nich grożą różne kary, łącznie z dożywociem czy śmiercią. Korea Północna to jeden z zaledwie 4 krajów na świecie, które regularnie przeprowadzają publiczne egzekucje więźniów, obok tylko kilku innych. Iran, Arabia Saudyjska i Somalia to miejsca, gdzie historycznie było niezwykle trudno uzyskać pozwolenie na wjazd dla obcokrajowców. Kiedy już dostają zgodę, są cały czas pod ścisłą obserwacją. Mają ograniczone możliwości zwiedzania, bo pokazuje się im tylko to, co reżim chce, żeby zobaczyli. Czasem obcokrajowcy, którzy odwiedzają te kraje, nawet giną, gdy złamią jakieś arbitralne przepisy reżimu, jak w przypadku Otto Warbera, Amerykanina, który odwiedzał Koreę Północną jako turysta w 2016 roku. Został aresztowany po rzekomym próbie kradzieży plakatu propagandowego ze ściany swojego hotelu, za co później skazano go na 15 lat ciężkiego więzienia w obozie pracy. Został przewieziony z powrotem do Stanów Zjednoczonych nieco ponad rok później w stanie wegetatywnym z niewielkim wyjaśnieniem i umarł zaledwie kilka dni później. W związku z tym Korea Północna od dawna uważana jest za najbardziej odizolowany i tajemniczy kraj we współczesnym świecie i trudny kraj, jeśli chodzi o przemycanie ludzi czy czegokolwiek z niego lub do niego.
Ucieczka z Korei Północnej czy przemycanie nielegalnych towarów do tego kraju zawsze było trudne z wielu powodów, ale wszystko zaczyna się od dość unikalnej geografii Korei Północnej. Od dziesięcioleci dynastia Kimów ciężko pracuje, aby w zasadzie przekształcić Koreę Północną w odizolowaną wyspę, całkowicie oddzieloną od reszty świata. Z geografii już było to załatwione zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie. Morze Japońskie i Morze Żółte mają na pewno swoje trudności, jeśli chodzi o ucieczkę z kraju. Łodzie są tam naprawdę ciężko dostępne, a marynarka wojenna Korei Północnej regularnie patroluje wybrzeża, zwłaszcza w okolicach południowej Korei, która jest zaraz obok. To właśnie południowa Korea jest głównym celem, do którego próbują uciekać północno-koreańscy dezerterzy, głównie dlatego, że jest tam o wiele bogatsze życie i lepsze warunki. Rozwinięty kraj, ale rząd Korei Południowej oficjalnie uznaje, że wszyscy rdzenni Koreańczycy z całego Półwyspu Koreańskiego są jej obywatelami, w tym wszyscy mieszkańcy Korei Północnej, których jest 25 milionów. Każdy Koreańczyk Północny, który dostanie się do Korei Południowej, automatycznie staje się obywatelem Korei Południowej, a to samo w sobie jest ogromną zachętą do ucieczki. Ze wszystkich północno-koreańskich dezerterów, którym udało się wydostać z kraju od lat 90., 34 tysiące trafiło do Korei Południowej. W porównaniu do zaledwie około 200 w Stanach Zjednoczonych, dotarcie bezpośrednio do Korei Południowej było prawie zawsze niemożliwe z powodu istnienia strefy zdemilitaryzowanej, czyli DMZ, która ciągnie się wzdłuż całej długości południowej granicy, od wybrzeża do wybrzeża. Wbrew temu, jak sugeruje jej nazwa, to jest najbardziej umocniona granica na świecie, przez którą praktycznie nic nie może przejść. Po obu stronach jest dziesiątki tysięcy żołnierzy. Bezpośrednio patrolują liczne linie umocnień i drutów kolczastych, a do tego około 2 milionów min lądowych. Północno-koreańska Straż Graniczna ma rozkazy strzelać do każdego, kto spróbuje przekroczyć granicę. W promieniu 100 km od granicy w północy rozmieszczono 750 tysięcy północno-koreańskich żołnierzy, a na południu kolejne 450 tysięcy południowo-koreańskich żołnierzy oraz 20 tysięcy amerykańskich żołnierzy. Przedostanie się przez tę niezwykle groźną przeszkodę, żeby dostać się bezpośrednio do Korei Południowej, zawsze było bardzo niebezpieczne. Ryzykowne, dlatego bardzo niewielu udało się to kiedykolwiek zrobić w historii. Porównywalnie łatwiejszym, ale wciąż niezwykle trudnym sposobem na ucieczkę z Korei Północnej było próbowanie przebiegnięcia przez północną granicę do Chin lub Rosji. Jednocześnie historycznie była to też najłatwiejsza granica do przemycania nielegalnych towarów do Korei Północnej. Widzisz, Korea Północna utrzymuje oficjalny sojusz wojskowy z Chinami, a chociaż relacje między nimi często były napięte, to Nie ma porównania do otwartej wrogości, jaką można zaobserwować na południowej granicy Korei Północnej. W związku z tym Korea Północna nie musi trzymać tutaj setek tysięcy żołnierzy, bo ryzyko inwazji ze strony Chin jest dosyć minimalne. Z drugiej strony granica Korei Północnej z Rosją jest bardzo mała, ma tylko około 17 km, a stosunki z Rosją też są w podobnym stanie, więc nigdy nie było potrzeby rozmieszczania żołnierzy wzdłuż tej małej granicy, aby odstraszyć potencjalnych Rosjan. Inwazja. Ponadto granica Korei Północnej z Chinami jest ogromna, rozciąga się na ponad 1300 km i wije się wzdłuż rzeki Jalu i Tumen przez górzyste tereny i lasy, które są w przeważającej mierze bardzo rzadko zaludnione. W związku z tym przez większość historii Korei Północnej ta długa granica na północy z Chinami była lekko patrolowana i strzeżona, co sprawiło, że była dość przepuszczalna i stosunkowo łatwa do przemycania zarówno towarów, jak i ludzi. To szczególnie dotyczyło zimowych miesięcy, kiedy rzeki Jalu i Tumen zamarzają, co pozwala dezerterom i przemytnikom po prostu chodzić po nich, a latem, kiedy poziom wody w rzece jest najniższy, mogą łatwo przechodzić. Największym problemem z tą trasą dla dezerterów jest to, że po przekroczeniu granicy do Chin lub Rosji wciąż nie są bezpieczni. Zarówno Rosja, jak i Chiny mają umowy ekstradycyjne z rządem północno-koreańskim, co oznacza, że każda złapana dezerterka z Korei Północnej będzie traktowani jako nielegalni imigranci, a nie jako uchodźcy i deportowani z powrotem do Korei Północnej, gdzie czeka ich natychmiastowe uwięzienie, a nawet śmierć. Dlatego dla niemal każdego dezertera, który uciekł przez granicę do Chin lub Rosji, celem nie była chęć zostania tam, lecz dotarcie do jakiegoś bezpiecznego sąsiedniego kraju, a takich jest naprawdę mało. Mjanma i Laos zawsze odpadały, bo podobnie jak Chiny i Rosja, natychmiast deportują każdego północno-koreańskiego dezertera, którego złapią na swoim terytorium. Znowu do Korei Północnej w większości zostawały tylko Mongolia, Tajlandia lub Wietnam jako bliskie, bezpieczne kraje, do których dezerterzy mogli uciekać, bo Korea Południowa uważa wszystkich Koreańczyków Północnych za swoich obywateli, więc te trzy kraje odsyłają każdego Koreańczyka Północnego, którego złapią, z powrotem do Korei Południowej. Dlatego plan dezerterów zawsze zakładał przekroczenie najbiedniejszej górskiej granicy w Chinach, a potem stopniowe przedostawanie się do Mongolii, Tajlandii lub Wietnamu, gdzie od razu poddaj się tamtejszym władzom lokalnym i wyleć samolotem w bezpieczne miejsce, zaczynając nowe życie w Korei Południowej. Ucieczki z Korei Północnej zaczęły rosnąć dopiero w latach 90. po upadku Związku Radzieckiego na końcu 1991 roku, który był głównym wsparciem finansowym reżimu północno-koreańskiego.
Gdy główny sponsor i wsparcie finansowe zniknęło, a USA, Japonia i Korea Południowa nałożyły surowe sankcje, Korea Północna nagle stanęła przed poważnym kryzysem gospodarczym. Rolnictwo stało się niewystarczalne z minimalnymi funduszami i niemal zerową zdolnością do importowania sprzętu rolniczego czy nawozów. Import żywności z ZSRR już nie istniał, a dodatkowo nasilały się susze i powodzie. Mniej niż 20% ich ziemi w ogóle można było uznać za użytki rolne. W rezultacie Korea Północna nie mogła zdobyć wystarczającej ilości jedzenia, by utrzymać swoją całą populację, co doprowadziło do najgorszej klęski głodu w historii tego kraju. Nikt tak naprawdę nie wie, jak poważny był głód w latach 90., ale szacunki wahają się od około 300 tysięcy zgonów w dolnej granicy do nawet 3,5 miliona w górnej granicy w ciągu zaledwie 4 lat między 1994 a 1998 roku, a masy ludzi zdesperowanych, aby uciec przed głodem, ucieczki z Korei Północnej w konsekwencji zaczęły gwałtownie rosnąć, a wyczuwając okazję do zarobienia pieniędzy w Korei Północnej powstała również klasa przedsiębiorczych przemytników, którzy zaczęli przemycać bardzo potrzebne produkty, takie jak żywność i leki, ale także nielegalne towary. Kontrabanda jak zachodnie i południowo-koreańskie filmy, programy i książki na początku XXI wieku. Tysiące Koreańczyków z Korei Północnej z powodzeniem uciekało z kraju każdego roku, a zdecydowana większość z nich uciekała przez północną granicę do Chin, docierając ostatecznie do Tajlandii, Wietnamu lub Mongolii i stamtąd deportując się do Korei Południowej. Liczba uciekinierów stale rosła z roku na rok, długo po zakończeniu Wielkiego Głodu, aż osiągnęła szczyt w 2009 roku, kiedy to w sumie 2914 Koreańczyków z Korei Północnej z powodzeniem udało się przedostać do Korei Południowej, co jest największą liczbą ucieczek w ciągu jednego roku od zakończenia wojny koreańskiej w latach 50. ubiegłego wieku. Zarówno w 2010 roku, jak i w 2011 roku liczba ucieczek z kraju utrzymywała się na wysokim poziomie, przekraczając 2000 w każdym z tych lat. Ale pod koniec 2011 roku wydarzyło się coś innego. Człowiek, który rządził Koreą Północną jako najwyższy przywódca od 1994 roku, nagle zmarł w grudniu, a jego syn Kim Jong-un zastąpił go na tym stanowisku. Od czasu przejęcia władzy pod koniec 2011 roku Kim Jong-un niestrudzenie pracował nad zwalczaniem zarówno dezercji, jak i przemytu w swoim królestwie. Zagłuszacze sygnału zaczęto instalować na całej północnej granicy i odległych przełęczach górskich, aby zablokować zagraniczne sygnały komórkowe i satelitarne. Zwiększono monitorowanie wywiadowcze połączeń telefonicznych na obszarach północnych, a jednocześnie budowano więcej ogrodzeń granicznych i zwiększono liczbę patroli.
W 2014 roku sytuacja zmieniała się zarówno w Rosji, jak i Chinach. Rosja podpisała porozumienie z Koreą Północną, że zacznie deportować wszystkich uciekinierów, których złapie w kraju, zasadniczo eliminując Rosję jako realny kraj dla potencjalnych uciekinierów, aby uciec raz na zawsze. Tymczasem Chiny zaczęły coraz bardziej rozwijać własne masowe aparaty nadzoru państwowego po uchwaleniu ustawy o cyberbezpieczeństwie ChRL w 2016 roku. W ciągu zaledwie 4 lat od tego czasu do 2020 Chińczycy prawdopodobnie zwiększyli liczbę swoich kamer monitorujących działających we wszystkich krajach. W całym kraju do ponad 620 milionów, ponad 12 razy więcej kamer monitorujących działających w całych Stanach Zjednoczonych w połączeniu z coraz bardziej rygorystycznym monitorowaniem usług internetowych i komórkowych. Ponieważ Chiny zawsze traktowały wszystkich uciekinierów z Korei Północnej jako nielegalnych imigrantów, te szeroko zakrojone zmiany w nadzorze w Chinach znacznie ułatwiły chińskim władzom wykrywanie ich w kraju, gdy próbowali przedostać się do bezpieczniejszych krajów w Tajlandii, Wietnamie lub Mongolii i sprawiły, że ich podróże były znacznie bardziej niebezpieczne i ryzykowne niż kiedykolwiek wcześniej, aby zrekompensować zwiększony poziom ryzyka, który się rozwijał, pośrednicy i handlarze ludźmi w Chinach, którzy często pomagali uciekinierom z Korei Północnej w ucieczce, zaczęli pobierać za to coraz więcej pieniędzy w 2007 roku. Średnia cena, jaką pośrednik w Chinach pobierałby za pomoc uciekinierowi z Korei Północnej w ucieczce do Tajlandii lub Wietnamu, wynosiła około 2000 dolarów, co było dużą kwotą dla przeciętnego Koreańczyka z północy, ale teoretycznie wciąż była to kwota, którą można by zapłacić za ucieczkę do Tajlandii lub Wietnamu. Do 2012 roku, krótko po przejęciu władzy przez Kim Jong-una, cena podwoiła się do około 4000 dolarów amerykańskich. Do 2015 roku cena pobierana przez brokerów ponownie podwoiła się do około 8000 dolarów amerykańskich, a do 2017 roku ceny wynosiły od 13 tysięcy do 116 tysięcy dolarów za każdy czynnik, ponieważ większość Koreańczyków z północy zarabia mniej niż 2000 dolarów rocznie, a zaoszczędzenie tego rodzaju kwot na ucieczkę zajęłoby im lata, a nawet dekady, aby to zrobić. Stało się to nierealne dla większości, aby zatrudnić brokera, aby im pomógł, chyba że mieli już członków rodziny, którzy to zrobili, którzy mogli zaoszczędzić pieniądze w ich imieniu dzięki lepiej płatnym pracom w rozwiniętych gospodarkach, takich jak Korea Południowa, więc w pewnym momencie w 2010 roku doszło do punktu, w którym przytłaczająca większość Koreańczyków z północy mogła uciec z kraju tylko wtedy, gdy zdecydowali się to zrobić całkowicie samodzielnie, bez żadnej pomocy z zewnątrz, co wymagałoby od nich podróżowania na własną rękę przez górzystą granicę na północy, a następnie jakoś przedostać się przez ogromny kraj, taki jak Chiny, z niezrównany stan nadzoru, w którym w ogóle nie znają lokalnego języka, aby dostać się do bezpiecznego kraju takiego jak Mongolia, Tajlandia lub Wietnam i nigdy nie zostać złapanym przez policję przez całą drogę. Powodzenia z tym dla większości. W rezultacie trend ludzi, którym udało się uciec z Korei Północnej, zaczął spadać w dół z każdym rokiem po przejęciu władzy przez Kim Jong-una, ponieważ ludziom coraz trudniej było to zrobić do 2019 roku. Tylko w sumie 1047 Koreańczykom z północy udało się wydostać z Korei Północnej. W styczniu 2020 roku, zaledwie 2 miesiące po pierwszym zgłoszonym przypadku COVID-19 w Chinach w listopadzie, Korea Północna stała się pierwszym krajem na świecie, który całkowicie zamknął i uszczelnił wszystkie swoje granice, powołując się na chęć powstrzymania wirusa. Na pierwszy rzut oka ma to sens, dlaczego Korea Północna tak wcześnie popadła w paranoję na punkcie wirusa. Jest to kraj, w którym szacuje się, że około 42% populacji jest obecnie uważane za niedożywione, co jest jednym z najwyższych poziomów niedożywienia obserwowanych gdziekolwiek w Korei Północnej. Współczesny świat i oczywiście osoby niedożywione są znacznie bardziej podatne na negatywne skutki wywołane przez COVID-19 niż osoby zdrowe. Korea Północna zgłosiła swój pierwszy potwierdzony przypadek wirusa dopiero 12 maja 2022 roku, a zaledwie 3 miesiące później w sierpniu reżim ogłosił już swoje zwycięstwo nad wyeliminowaniem wirusa z kraju przy zaledwie minimalnej liczbie 74 oficjalnie zgłoszonych zgonów związanych z COVID-19, ale rzeczywistość była prawie na pewno znacznie gorsza. Anonimowi lekarze wewnętrzni i źródła donoszące BBC w tym roku twierdzili, że około 1 na 550 osób w Pjongjangu faktycznie zmarło z powodu COVID-19 podczas wybuchu epidemii w 2012 roku. Jeśli to źródło jest dokładne, co szczerze mówiąc kto wie, a jeśli ekstrapolujesz to na resztę kraju, sugerowałoby to potencjalną liczbę ofiar śmiertelnych związanych z COVID-19 w Korei Północnej wynoszącą około 45 tysięcy rzędów wielkości gorszą niż oficjalnie zgłoszona liczba zaledwie 74, chociaż sugeruje, że należy to traktować z przymrużeniem oka. Niezależnie od tego, że reżim północno-koreański prawie na pewno naprawdę martwił się przedostaniem się COVID-19 do kraju, ale także wyraźnie wykorzystał pandemię jako pretekst do ostatecznego zamknięcia społeczeństwa Korei Północnej i pełnego odizolowania go od reszty świata zewnętrznego w sierpniu 2020 roku reżim ustanowił tzw. strefy buforowe na swoich północnych granicach z Chinami i Rosją, podczas gdy północno-koreańskim żołnierzom patrolującym granice wydano stanowcze rozkazy bezwarunkowego strzelania do każdego na miejscu.
Próby wjazdu lub wyjazdu bez pozwolenia, rozkaz strzelania do zabitych, który najwyraźniej nadal obowiązuje ponad 3 lata później. Co więcej, reżim Korei Północnej wykorzystał wymówkę ochrony kraju przed COVID-19, aby zbudować serię nowych, rozległych fortyfikacji wzdłuż granic z Chinami i Rosją. Zdjęcia satelitarne ujawniły setki kilometrów nowo wybudowanych murów, ogrodzeń, drutu kolczastego i posterunków strażniczych budowanych wzdłuż całego kraju. Północna granica Korei Północnej od czasu rozpoczęcia pandemii, z których wszystkie pozornie zamknęły prawie wszystkie historyczne górskie przełęcze i szlaki, którymi uciekinierzy i przemytnicy wjeżdżali i wyjeżdżali z kraju przez dziesięciolecia, niegdyś najbiedniejsza północna granica stała się w większości solidna i obecnie prawie nic ani nikt jej nie przekracza, ale budowanie tych ogromnych nowych fortyfikacji na północy z surowymi rozkazami strzelania, aby zabić, nie jest jedynym sposobem, w jaki reżim robił coraz bardziej niemożliwe dla któregokolwiek z jego 25 milionów pozostałych poddanych, aby uciec. Wprowadzono również znacznie surowsze ograniczenia dotyczące podróży krajowych w kraju, co oznacza, że Koreańczycy z północy potrzebują odpowiedniego zezwolenia i dokumentacji, aby podróżować z prowincji do prowincji, a jeśli zostaniesz złapany bez nich, to prosto do jednego z wielu obozów więziennych w kraju. W grudniu 2020 roku reżim Korei Północnej uchwalił nowe prawo zwane ustawą o odrzuceniu reakcyjnej ideologii i kultury, które zgodnie z tym nowym prawem przemyt i dystrybucja zagranicznych filmów lub książek w kraju może być karana publiczną egzekucją, a nawet zwykłe przyłapanie na oglądaniu zagranicznego filmu lub czytaniu zagranicznej książki może być karane dziesięcioletnim wyrokiem pozbawienia wolności z ciężkimi robotami na mocy tego nowego prawa. Amerykańskie filmy były przemycane z Chin przez północną granicę na kartach microSD, a następnie sprzedawane i oglądane w tajemnicy, ale najwyraźniej od czasu uchwalenia nowych, niezwykle surowych przepisów pod koniec 2020 roku, a północna granica została znacznie silniej uszczelniona, te przemycane zagraniczne filmy i filmy do kraju praktycznie całkowicie się zatrzymały. Co więcej, ucieczki z kraju praktycznie zatrzymały się od czasu rozpoczęcia pandemii, a także w 2020 roku odnotowano tylko 229 udanych ucieczek z kraju do Korei Południowej, 1/10 liczby, którą obserwowano zaledwie dekadę wcześniej, a następnie w 2021 i 2022 roku odnotowano jeszcze mniej, bo tylko 63 i 67 udanych prób ucieczki, które miały miejsce przez całe lata, co jest najniższym poziomem, jaki kiedykolwiek odnotowano w całej historii Korei Północnej jako państwa od 1940 roku. Jak dotąd w tym roku, w 2023 roku trend wydaje się być dość podobny, ponieważ cały pierwszy kwartał między styczniem a marcem, jedne z najlepszych miesięcy na ucieczkę, gdy północne rzeki są zamarznięte, odnotował tylko drób 34 udane ucieczki.
Wszystko to w porównaniu z tysiącami udanych ucieczek, które miały miejsce każdego roku na początku w XXI wieku i w 2010 roku Korea Północna w efekcie stała się największym i prawdopodobnie najbardziej udanym więzieniem w całej historii ludzkości od 2020 roku, ale to nie tylko nowe prawa i nowa granica na północy, którą zbudowali, przyczyniają się do tego, w rzeczywistości wszystkie są jedynie elementem wielkiej koncepcji transformacji Kim Dzong-una. Korea Północna stała się prawdziwie zamkniętym państwem cyfrowym, w którym sfera cyfrowa, a także sfera fizyczna w Korei Północnej są całkowicie odizolowane i oddzielone od reszty świata, co było wieloletnim projektem państwa północno-koreańskiego. Telefony, które można dostać w Korei Północnej na przykład, działają zupełnie inaczej niż telefony, do których jesteś przyzwyczajony. Telefony objęte sankcjami państwowymi z północno-koreańskich firm państwowych są jedynymi, które można legalnie posiadać, nie mogą łączyć się z internetem i nie mogą wykonywać międzynarodowych połączeń telefonicznych poza Koreą Północną. Ponadto mają zainstalowane oprogramowanie sankcjonowane przez państwo, którego nie można usunąć i które wyłącza wszystkie zagraniczne pliki, aplikacje, klipy i pliki dźwiękowe tekstur, które nie zostały utworzone na państwowym systemie operacyjnym Korei Północnej o nazwie Red Star. Te północno-koreańskie telefony będą również stale i losowo robić zrzuty ekranu wiadomości i aktywności historia, której nie można usunąć, a inspekcje telefonu są obowiązkowe przez północno-koreańską policję. Zasadniczo te telefony są użyteczne tylko w Korei Północnej i mogą być używane tylko w sposób, który reżim północno-koreański uzna za akceptowalny, ale zagraniczne telefony ze świata zewnętrznego przemycane przez północną granicę zawsze były problematyczne dla reżimu Kima pragnącego tego prawdziwie zamkniętego państwa cyfrowego. Zagraniczne telefony mogły faktycznie wykonywać połączenia ze światem zewnętrznym i mogły zawierać zagraniczne pliki, takie jak filmy, tekst i dźwięk, były wielkim biznesem dla kilku przedsiębiorców. Przemytnicy, ponieważ korzystanie z zagranicznego telefonu może być jedynym sposobem, w jaki rodzina w Korei Północnej może skontaktować się ze swoim krewnym, który wcześniej próbował uciec. Może to być jedyny sposób, aby kiedykolwiek dowiedzieć się, czy twój krewny nadal żyje, czy nie. Wiele rodzin z Korei Północnej zaoszczędziłoby ogromne sumy pieniędzy, aby spotkać się z tymi przemytnikami, aby mieć szansę na rozmowę telefoniczną na zewnątrz lub szansę na obejrzenie lub przeczytanie czegoś z zewnątrz, ale już nie przez zatrzaśnięcie granicy. W 2020 roku reżim zaczął również odmawiać powrotu wszystkich północno-koreańskich uciekinierów, którzy zostali złapani przez granicę w Chinach, oficjalnie powołując się na obawy, że mogą oni przywieźć ze sobą wirusa COVID-19 z powrotem do kraju. Obecnie może być aż 1000 północno-koreańskich uciekinierów przetrzymywanych w więzieniach w Chinach w pobliżu granicy, czekających na odesłanie do reżimu Kima, kiedy w końcu ich zaakceptują, gdzie prawie wszyscy będą Czytaj więcej, z pewnością zostaną wysłani do więzień lub straceni, ale nie ma obecnie pewności, jak długo Korea Północna pozostanie jeszcze bardziej odizolowana niż kiedykolwiek wcześniej. To wszystko może być nowym, normalnym stanem rzeczy dla nieuchwytnego reżimu, a te 1000 uciekinierów siedzących w Chinach może zostać uwięzionych w zawieszeniu na bardzo długi czas, a 25 milionów ludzi pozostających w Korei Północnej może równie dobrze od teraz utknąć w całkowicie odrębnym wszechświecie, czarnej dziurze na mapie świata, jaką stała się Korea Północna. Od 2020 roku prawie nikt w Korei Północnej nie może się wydostać ani dostać się do środka z zewnątrz, w czym pomaga wyjątkowa geografia Korei Północnej i bezwzględne stosowanie przez reżim Kima fortyfikacji prawnych i nowych technologii cyfrowych. Wszystko ze świata zewnętrznego jest teraz całkowicie zablokowane w Korei Północnej jak nigdy wcześniej. Wesprzyj kanał W Naszych Rękach, klikając przycisk na ekranie już teraz, a następnie kliknij łapkę w górę i napisz w komentarzu, co sądzisz o dzisiejszym materiale. Czekamy na Twoją opinię, a tymczasem do usłyszenia w następnym materiale.